Kłamstwo.
Największe kłamstwo bezpieczeństwa etatu to, czy on w ogóle jest bezpieczny, bo na etacie praca wcale nie jest bezpieczna. Mówię o tym na moim filmie na kanale YouTube, że etat jest niebezpieczny, bo nawet w największej firmie pracę można stracić i to zupełnie bez naszej winy. W dużych korporacjach, średnich, co dopiero małych. Firma może się zmieniać, może się sprzedawać, może być przejęta, może przenosić siedzibę, może zmieniać produkty, może się zamykać, restrukturyzować, oszczędzać. I tak można stracić pracę. To wcale to jest tylko iluzja, że jest bezpiecznie. Druga rzecz, która mi przychodzi do głowy z doświadczenia, to kwestia decyzyjności. Posiadając własny biznes, mogę podejmować decyzję, w którą stronę kierunku, kierunku idę, z kim rozmawiam, z kim działam, komu sprzedaję. W biznesie podejmuję o tym decyzję, że jak ktoś, z kim nie chcę pracować, po prostu mówię koniec i nie pracuję z nim. W firmie jako jeden, jak członek zespołu, szef może cię zmusić, może mnie zmusić do pracy z klientem, z którym nie chcę. Decyzyjności tam nie ma, bezpieczeństwa tak samo nie.